To reakcja palionowa, aura maksimum. Jak Sigma wchodzę na stół, nie ma zakazu, co sprawi, że lepszy niż milion, są dwa. Dzisiaj mam więcej niż chciałem, dzisiaj mam wszystko, aha. Zobacz, jak wszystko się udaje. Lepszy niż milion, są dwa.
Ale moi drodzy, witajcie w tym filmie na kanale i dzisiaj musimy przejść przez most Squid Games, tak, przez most Squid Games musimy przejść. Jeśli wiecie, co to jest Squid Games, to możecie sobie napisać na przeglądarce. Dobra, pierwszy zaczynam, tutaj mamy podpowiedź, że tutaj jest punkt dobry, no tutaj nam Hopciu powiedział, że tutaj jest dobrze, dobra, wchodzimy sobie. Dobra, ej, szybko przejdziemy, szczerze mówiąc, bardzo szybko, bo tutaj każdy wie, gdzie, co, jak, gdzie. Czy to było to? Dobra, było to. Było to, dobra. Stresuję się, co jakbym był naprawdę na tym moście Squid Games, bo jak spadnę, to będzie niezaprzyjemna sprawa, dobra. To idzie pierwszy. Ja na pewno nie pójdę, bo ja na pewno zginę. Ja myślę, że to będzie tutaj gdzieś. Właśnie, mówiłem, że byłem tutaj, a w ogóle nie grałem w to. Nie, szczerze mówiąc nie grałem w to. Tak klikłem sobie i mówię, kurczę, a może sobie nagram właśnie z tego odcinek, dobra. Weź, weź, b, a, s, s, weź bas, weź zabasuj i wskocz, okej? Zabasuj i skocz, dobra. Dobra, dobra. Kto idzie pierwszy? Czekamy na was, czekamy na was. Czekamy tutaj na was, aż wy pójdziecie. O, to jest tu? To jest dobra, tutaj. Dawaj, dawaj bas, dawaj basik, dawaj, dawaj. Skaczemy sobie tu. Pyk, dobra, dobra. I gdzie idziemy? Powiedzcie mi, gdzie idziemy? A, czyli tutaj nie idziemy, czyli tutaj sobie pójdziemy. Tutaj sobie pójdziemy. Chyba że lak jakiś może być. Dobra, dzięki. Ej, szybko przejdziemy. No, no może jeszcze troszeczkę jest. Trochę jest, szczerze mówiąc. Dobra. Ej, podpowiedzcie mi, gdzie co jest. Tutaj dawaj. Ty, on idzie jak rakieta. On idzie jak rakieta, dobra. No i gdzie mamy iść, powiedz mi? Gdzie mamy iść? Tutaj mamy iść. Dobra, to pójdziemy sobie tutaj. Tutaj sobie pójdziemy. Ej, cały czas prosto praktycznie poszliśmy. Dobra, w lewo teraz. Będzie chyba w prawo. Nie, prosto. W prawo będzie, prosto. Ej, szybko pójdziemy. Szybko, ej, już prawie jesteśmy na mecie. Taki krótki odcinek. O, spadłem, spadłem, przypadkowo spadłem, już się zajarałem, że akurat będę właśnie pierwszy. Dobra, lecimy szybko za tymi gostkami. Dobra, teraz to, gdzie mamy iść? Gdzie mamy iść? Tutaj prosto mamy iść. Prawo, prawo, lewo, jak się pomylę czasem. Jak się pomylę czasem z tutaj z tą stroną, prawo czy lewo, to sorki, bo tu spadłem kolejny raz! Kolejny raz spadłem. Dobra, pójdę se tu.
Dobra, tutaj se pójdę. Tu se pójdę, tylko za nimi sobie pójdę. Tu se pójdę i chyba prosto było. Tak, było prosto. A gdzie ten Robcio jest? O, Robcio tam jest. No nie, no ile my przeszliśmy? Raz, dwa. Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, dobra, tu jest prosto. Dzięki, dzięki. Tutaj mamy to. Mamy to tutaj, dobra, czekamy sobie. Czy to jest Mr. Beast? Nie, to nie jest Mr. Beast. Dobra, czekamy sobie. O, dzięki. Dzięki, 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 że mi tutaj pomogłaś. Dobra. Ty też dzięki, ty też dzięki. <laughs> Dobra. Gdzie mamy tutaj sobie iść? Weźcie mi tutaj wskazówkę. Tutaj subskrypcja, tutaj łapeczka w górę. Nie wiem, nie wiem. Idź, idź tutaj, idź. On już chce skakać, on chce skakać, on chce, żebyście subskrypcję walili. No dawaj, żeby to się nie rozbiło. Proszę cię. Proszę cię. No nie, czyli łapeczkę w górę musicie zostawić. Dobra, i gdzie tutaj mamy skoczyć? O, czyli mamy tutaj skoczyć, dobra. Te przepaści są najgorsze, nie? Bo raczej w Squid Games nikt tam jest... Dobra, mamy Robcia. Mamy Robcia. Mamy Robcia, mamy Robcia, mamy Robcia. Dobra, Robcio dobrze wie, o co chodzi. Dobrze, dobrze, Robcio, dobrze, Robcio. Dawaj, Robcio, dawaj, Robcio. Jesteśmy blisko. Jesteśmy tak blisko. Znaczy to będzie taki, wiecie, film raczej krótki, czy jakiś tam. Dobra, ja się tak nie mogę śpieszyć, bo jak się Robcio pomyli, to ja zarazem Robciem polecę, ale no co Robcio? Robcio skacze. Dobrze, Robcio, Robcio. Jaki robot, wiecie, o co chodzi. Dobra, skaczemy sobie tu. Gdzie mamy iść dalej? O, tutaj mamy iść, dobra. Tu mamy iść, tu mamy iść. Tu mamy też iść. Czy Robcio mi pokaże, gdzie też mamy iść? Dobra, dobra. Pokażę Robcio. Robcio, Robcio. Ej, no już mamy niedaleko. Już mamy, szczerze powiem, niedaleko. Gdzie Robcio? Robcio się wraca po ludzi. Robcio. Dawaj, Robcio, dawaj, Robcio, Robcio skaczem. A Robcio się ani raz nie pomylił. Czy to jest jakiś bot? Czy to jest jakiś człowiek? A nie, tu Robcio. Robcio tutaj coś robi. Dobra, gdzie mamy teraz iść? Tu mamy teraz iść, dobra. Każdy na tego Robcia patrzy, nie? I gdzie on tutaj poleci, dobra. Robcio, Robcio. Dobra, gdzie mamy teraz iść? Czyli mamy tak prosto tutaj iść. Tutaj mamy... Nie wierzę w to. Po prostu nie wierzę w to. Po prostu nie wierzę w to.
Nie wierzę. No nie. No nie, no mnie normalnie karma wraca teraz, nie? Śmiałem się z niektórych, teraz oni się śmieją ze mnie. Teraz czekaj, tutaj muszę iść, tutaj muszę iść, tu muszę iść, tu muszę iść. Ty taki kolejny Robcio jesteś. O dobra, czyli tu muszę iść. No właśnie. <laughs> Gdzie teraz mam iść? Tu czy tu? Bo ja już nie wiem sam. Nie, no jeszcze mam tyle do pokonania. Dopiero jestem na... Nie wiem, szczerze mówiąc, trochę jestem zestresowany. Gdzie co jest, bo jak teraz spadnę, to... Gorzej będzie jak przy ostatnim spadnę, nie? Tu będzie skrzynka... O, Robcio jest. Dzięki Robcio. Robcio ratuje. Robcio ratuje dobrych ludzi. Dobra, lecimy sobie za Robciem. No trochę ten Robcio to jest taki za szybki trochę. Widać, że on kiedyś... Ja się mylę ze skokami, dlatego spadam. Bo ja się po prostu mylę, bo tu jest tyle tych moich skinów. No nie no. Dajcie mi spokój. Pyk. Oj, Robcio, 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 Robcio. Właśnie dlatego mówię, że czekamy na Robcia sobie. A Robcio tu raz, dwa poleci. Ej, czemu ginę? Czemu ginę? Ej, czemu ginę? Zostaw mnie, zostaw mnie. No właśnie przez takiego Dobra, się nie odzywam nawet. Jest Robcio. Tak szczerze, jakbym go tak w prawdziwym życiu widział, to bym zabrał i sam mu coś bym zrobił. To samo co mi. No ja nie mogę. Dobra, mamy tutaj... Dobra, Robcio, Robcio, Robcio. Dobra, tutaj pyk, tutaj pyk, tu pyk. Dobra, dawaj Robcio. To jest ten Robcio, czy to jest banan? Nie, to jest Robcio, dobra. Jest tak samo Robcio, pyk, pyk, pyk. Cały czas prosto to jest. Dobra. Gdzie mamy teraz Robcio iść? Dobra, pyk. Pyk. Dawaj. No, pomylił się, okej. No to każdemu się zdarza, że się pomylił, dlatego mówię, że od razu wolę nie skakać. Bo no mogę zginąć, tak. Tutaj mamy pyk. Dobra, już. Pyk. Zginął, ja nie mogę, przy ostatnich zginął. W połowę, chyba jesteśmy na połowie. Chyba tak, jesteśmy na połowie. Wygląda, że jakbym to był na połowie.
Idealnie na połowie jesteśmy chyba. Dobra. A, to robcie tutaj raz, dwa będzie. Dobra, czekajcie. Ja muszę tutaj trochę poczekać na tego. Tutaj. Dobra, ma. O, zginął, dobra. Czyli wiemy, że. Dobra, ja wolę nie ryzykować, dobra? Żebym ja potem nie zginął. Ale nawet nie opłaca się tego kupywać. Bo nawet gdybym to kupił, to bym to całe przeszedł. Nawet nie wiem czemu to w ogóle jest. No nie, no weź mnie, przestań bić. Ogarnij się czy nie, chłopie. I co tam pijesz? Fajnie, że masz robuxy, fajnie, że masz robuxy. Żeby ci te konto wywaliło, wiesz? No nie bij mnie. Nie, przestań mnie bić. No patrz, bije mnie. O, jaka tęcza. Dobra. No przestań! Przestań mnie bić, chłopie, przestań! Nie, chłopie, nie rozumiesz, przestań mnie bić, czy nie, chłopie? Chłopie, ej, chłop ma downa w tej chwili. No przestań mnie bić, chłopie, kurde! Jaki... Może by ci matka zdechła. Jak ja jestem teraz zdenerwowany, przepraszam za te słowa, ale szczerze mówiąc, że przychodzi typ, kupuje sobie na przykład robuxy. Dobra, fajnie, że ma robuxy, ale używa ich bez po prostu... No nie fajnie ich używa, bo no, idzie sobie normalny gracz, który chce naprawdę pograć sobie normalnie, coś dla was nagrać, no a tu przychodzi sobie i na przykład zabija, nie? I odcinek będzie trwał na przykład, nie wiem, 50 minut. No i ty nie wiesz, kiedy ty odcinek skończysz, bo przyjdzie taki typ, biały łeb, no i ci to na przykład wszystko rozwali, no. I ile ten odcinek ma trwać? Pół godziny? No weźcie, no ludzie. Dobra, prawo albo lewo, subskrypcja, łapka w górę, subskrypcja, łapka w górę. Tutaj subskrypcja, tu łapka w górę. O, łapeczkę musicie wstawić. Dobra, tutaj klikamy. Subskrypcja, łapeczka w górę. No to subskrypcję musicie zostawić teraz. I tu będzie, dobra.
Ale oszustwo. Oszustwo w tej chwili, no patrzcie. Chłopca ma skrzydła, ja chłopca wszystko rozwala. Ale nie no, dzięki, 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 chłopie, dzięki. Dzięki, dzięki, to chłop nas trochę pomoże, chłopie, pomóż nam. Pomóż nam, chłopie, pomóż. <laughs> Wszyscy tak na niego liczą, nie? Że on tak pomoże. No ale tutaj mamy dzięki, chłopie. I te robuxy się raczej opłacają, ale no chłopie, no czy wydać robuxy tylko na tą grę, to się nie opłaca, nie? No bo tu nic nie ma, tylko, no jest tylko to, nie? No, ludziom pomagać fajnie jest, nawet sam bym chciał ludziom pomagać, no ale tak. Dobra, poczekaj, poczekaj. Weź nam pomóż, proszę, weź nam pomóż, pomóż nam. No, no pomóż nam, no. No dawaj, typie, no. No nie. Pomóż, no chłopie. No, musimy stać. Musimy stać, bo chłopowi się to znudziło chyba. Pomożesz nam czy nie? A, pomógł nam, dobra. Już się wystraszyłem, że nam chłop nie pomoże. Chłop se lata, a my tutaj o życie walczymy. Dobra. Mam tutaj Squid Games trójkąta, który tam... No nie będę mówił. Content. Mam content dla dzieci, nie będę tutaj was straszył troszeczkę. Dobra. Czekamy sobie. Palcami strzelam jakby co, żeby nikt nie powiedział, że czymś innym strzelam. Dobra. Dawaj, dawajcie. Chłop stoi tutaj, a on ma skrzydła. Dawaj typie, dawaj typie. Dawaj, pomóż. No chłop se tam poleciał innym pomagać, a nas zostawił. A czekamy sobie, aż nas ktoś tutaj uratuje. No, nie chcę ryzykować teraz. Teraz to już nie chcę ryzykować, bo no... A, kupię sobie skrzydła, będę sobie sam. Czekajcie. Ścieżki. Ścieżki można sobie kupić. A nie, nie, nie wolno sobie ścieżek kupić. Dywan sobie mogę kupić. Za ile? 500. 500 robuxów dawać. Ach, nie no. Czy ktoś mnie uratuje tutaj? A nie, jest tutaj, dobra. Jest tutaj. Ogółem, ja już tak szczerze mówiąc ogółem, na YouTubie nagrywam już 5 lat. Niecałe 5 lat, tak, 5 lat, ale ten kanał akurat stworzyłem niedawno i filmy też wrzucałem, bo miałem inne kanały, gdzie miałem chyba tam, bo tam 4000 miałem, po 4000 miałem maksymalnie. Dobra.
Mamy we trzech. Mamy we trzech. No nie, ten najgorszy, ten najgorszy. Ten najgorszy, daj mi spokój. Daj mi spokój, daj mi spokój. No daj mi spokój. Daj mi spokój. Serio, daj mi spokój. Ja wolę nie ryzykować, szczerze mówiąc. Wolę nie ryzykować, bo... No patrzcie, co on robi, no patrzcie, no, czy to jest mądre? Szczerze mówiąc, czy jest to mądre? No nie jest to mądre, szczerze mówiąc. Jest to ani trochę, ja wolę się... Dobra, czyli tak. Tutaj skaczemy sobie. Wolę nie ryzykować, ok? Wolę nie ryzykować. Bo tutaj raczej on jakby mnie zaciągnął tutaj. No, po prostu wolę nie ryzykować, bo... No nie, o kolego, o kolego. I co teraz? Ma tutaj dwa do pokonania, ma tutaj jedno właściwe, tylko ja wiem jakie. Bo on pewnie już zapomniał. Najgorzej jak teraz zapomnę, nie? To było tu, potem tu, dobra, tu, potem to. O, to było tak, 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 tak. Dobra, żebyście mi potem przypomnieli, dobra. Jest dead no, jest dead no, dead no, dead no, dead gościu, dead. Deadłem też, tak samo deadłem jak on. Dobra. Dobra, no, nie przejdę tego, szczerze mówiąc, nie przejdę. Wiecie, jeśli wam się podobało, łapeczka, szczególnie łapeczka, nie subskrybujcie, łapeczka. Ja po prostu nie jestem taki, że ja nie lecę na subskrypcję, tylko ja się dobrze bawię. Ja nagrywam to po prostu dla was, więc łapeczka musi być. Trzymajcie się. Na 15 łapeczek w górę, kolejna część właśnie tego, więc trzymajcie się. Czy zaakceptować? Oczywiście zaakceptuję moją widzkę. Trzymajcie się, siema.